Mam na imię Kasia, jestem po jednostronnym rozszczepie wargi. Przeszłam jedną operację, podczas której lekarze zrobili co mogli, żeby zachować kształt moich ust. Niestety nie są do końca symetryczne, dlatego zgłosiłam się do tego projektu. Bardzo się cieszę, że mogę uczestniczyć w tym projekcie i nie mogę się już doczekać efektów.
Nazywam się Anna Lorek, przyjechałam z Wrocławia, żeby wziąć udział w akcji Sercem Malowane. Zainspirowała mnie do wzięcia udziału w tej akcji pani Magda. Miałam przyjemność kiedyś słuchać wykładu na jednej z konferencji, gdzie bardzo dużo mówiła o rozszczepie warg i podniebienia. Zorganizowała taką akcję, która objęła tak naprawdę całą Polskę. I dzięki temu dziewczyny objęte problemem, nie tylko dziewczyny, bo to jest problem, który dotyczy nie tylko kobiet, ale również mężczyzn, mogą korzystać z darmowych pigmentacji na terenie całego kraju. Jestem ogromnie zaszczycona, że będę mogła wziąć udział w takiej akcji. Bardzo się cieszę.
Ania, ale ci się trafiła modelka. Ty z Wrocławia i pani z Wrocławia. To się rzadko zdarza. To jest...
Tak, nawet jechałyśmy tym samym pociągiem.
I się nie znałyście. <laughs> Mam nadzieję, że zrobicie piękne usta i będziecie wracały tym samym pociągiem razem i podziwiały je do samego Wrocławia. Dziewczyny, do pracy. Powodzenia. <laughs>
Pushing through. Oh, with every step my heart it pounds. Yes, I'm sure I've had my
Zróbmy strawberry nude passion po całości i konturuj całe usta.
Strawberry i Nude Passion, tak?
Tak, a na końcu damy mandarynkę.
Dobra.
I get up and I may fall right back down, but your love lifts me back to solid ground.
Solid ground.
Ooh.
<laughs>
<laughs> Bardzo się cieszę, że mogłam być częścią akcji Sercem Malowane.
<laughs> Częścią akcji Sercem Malowane. Bardzo się cieszę, że nam się udało. Jestem przeszczęśliwa i dziękuję bardzo za to, że mogłam być częścią tego wielkiego projektu. Mam nadzieję, że Kasia jest zadowolona ze swoich pięknych ust. Zresztą powiedziała, że jest. Także bardzo się cieszę, że mogłam wykonać makijaż u Kasi i Kasia jest w ogóle śliczną dziewczyną, a mam nadzieję, że ten makijaż doda jej jeszcze więcej pewności siebie.